Magiczny gol w Lidze Mistrzów. Zwycięski powrót trenera. Nieoczekiwana zmiana lidera. Już jesteście na pierwszym miejscu.
Aha, to fajnie, cieszę się.
Rekord dzisiaj przegrał i wskakuje się na pozycję lidera.
Super, super.
Witamy w kolejnym magazynie Łączy Nas Futsal. Tym razem witamy z Bielska Białej, gdzie Rekord Bielsko-Biała rozpocznie swoją batalię w rozgrywkach Ligi Mistrzów. Ale najpierw zaglądamy na ligowe parkiety. To była naprawdę ciekawa kolejka Statscore Futsal Ekstraklasy.
Liga nabiera rumieńców.
Oj tak, i to zdecydowanie. Zaczynamy oczywiście od wizyty w Chorzowie. Ligowy klasyk, mecz najbardziej utytułowanych polskich klubów nie zawiódł. Tradycja każe nam po raz kolejny przypomnieć znaną już sentencję Rafała Krzyśki.
Dla takich meczy się żyje i gra.
Tym razem Krzyśka przeżywał mecz z bramki, a nie z ławki rezerwowych w roli trenera. Na te powrócił Mirosław Miozga, co dla wielu było niespodzianką.
Dosyć dużą.
Zaczęło się od pięknej bramki Dewódzkiego, który potwierdził wysoką formę. Na 2-0 podwyższył z rzutu wolnego.
Seba Leszczak, ogólnie Leszczuk.
Rekord wziął się jednak do pracy i szybko zrobiło się 2-2 za sprawą Wiany i Marka. Potem trener Miozga wziął czas.
Spokojnie, spokojnie. Sytuacje jeszcze będą, bo muszą być, muszą być.
I faktycznie były. Mało tego, nastąpiło trzęsienie ziemi albo nawet jeszcze coś gorszego.
To tsunami przeszło dzisiaj.
Gole Łuszczka, Wędzonego i Dewódzkiego dały do przerwy prowadzenie Clearexu 5-2. Rekord spuścił głowy? Nic z tego, po przerwie Budniak strzelił tak, Mateusz tak i było już tylko 5-4. Rekord grał w przewadze po czerwonej kartce Łuszczka, ale nie wykorzystał okazji i został dobity przez Wędzonego. Kogoś wyróżniamy?
Nie, nie, nie lubię nigdy nikogo wyróżniać, także gra zespół.
I to tak koncertowo, że prezesowi Leszczyńskiemu nóżka sama rwała się do tańca. Po meczu wreszcie mógł potańczyć z drużyną. 4 dni później, w minioną środę, Clearex odrabiał jeszcze ligowe zaległości. Wydawało się, że do meczu z FC Toruń gospodarze podejdą uskrzydleni po zwycięstwie z mistrzem Polski. Stało się jednak inaczej. Do przerwy kibice bramek w Chorzowie nie oglądali, nie tylko dlatego, że nie było ich na trybunach. Po przerwie bramki wreszcie padały. Zaczął dla gości Marcin Mrówczyński, poprawił Marcin Mikołajewicz, strzelając swojego 218 gola w historii rozgrywek. Nadzieję w serca gospodarzy wlał Leszczak, wykorzystując przedłużony rzut karny. W końcówce trener Miozga postawił wszystko na jedną kartę, ale gola zdobył Waszak, który był szybszy od rywala i operatora kamery. Na 2 sekundy przed końcem jeszcze jeden rzut karny egzekwował Leszczak, ponownie pokonał Iwanka. Tym razem w Chorzowie tańczyli goście. Zanim torunianie wygrali w Chorzowie, we własnej hali podejmowali Red Dragons Pniewy. Gospodarze próbowali nastraszyć smoki.
Udało się, ale tylko połowicznie. Gospodarze dwukrotnie wychodzili na prowadzenie.
Było tylko 1-0, potem było tylko 2-1.
Goście dwukrotnie doprowadzali do remisu i zostawili na parkiecie sporo zdrowia. Wiadomo, mamę oszukasz, tatę oszukasz.
Organizmu też nie da się oszukać.
Do Lubawy przyjechała osłabiona brakiem Marciniaka i Krawczyka Gatta. Mówi się, że zespół gra tak jak trenuje. A jak trenuje Gatta?
Trenujemy w kratkę.
I takie też są wyniki z Duńskowolan. Konstrakt robił swoje. Strzelał bramki, a goście przez większą część meczu postanowili grać z lotnym bramkarzem, co pozwoliło dwukrotnie postraszyć gospodarzy. Ale to u nich gra najlepszy strzelec z ligi Pedrinho, skuteczny ostatnio Grubalski i efektywny Pedro Pereira. Konstrakt wygrał 6-2 i ku zaskoczeniu samych zawodników został liderem tabeli. Teraz zagadka, na którym miejscu jest Konstrakt Lubawa w tabeli?
Myślę, że na drugim. <laughs> Podchwytliwe? Nie wiem.
Już jesteście na pierwszym miejscu.
Aha, to fajnie, cieszę się.
Rekord dzisiaj przegrał i wskakuje się na pozycję lidera.
Super, super. Cieszymy się bardzo.
Przypomnijmy jeszcze raz wypowiedź Igora Sobalczyka.
Trenujemy w kratkę.
Czyli po porażce w sobotę w Lubawie, w środę w meczu ze Słonecznym Stokiem Białystok należało się spodziewać zwycięstwa Gatty. I zwycięstwo było. Swój ligowy dorobek powiększył Krawczyk, na 2-0 podwyższył Szymczak, a na bramkę dla gości Adriana Citko odpowiedział jeszcze przed przerwą Dregier. Gola dołożył też świeżo upieczony tata Mateusz Olczak, któremu gratulujemy skuteczności i apelujemy o kolejną kołyskę już do właściwej kamery. Mecz w Gliwicach można określić jako strzelaninę, wymianę ciosów, thriller, a i tak nic nie odda dramaturgii tego wydarzenia.
Trzeba było zobaczyć tych chłopaków w szatni teraz.
Zdjęć z szatni Leszczynian nie mamy, ale atmosferę wyobrażamy sobie mniej więcej tak. Wszystko przez ostatnie sekundy meczu, ale po kolei. Zespół Piasta wygrywał już 2-0, by po przerwie oddać prowadzenie. Piast znów wyrównał, a po chwili odzyskał prowadzenie. Do końca meczu zostało 7 sekund i wtedy Sebastian Wojciechowski zatańczył tak, jak lubi najbardziej.
Wszyscy chwyciliśmy się za głowę, kiedy tutaj Leszno strzeliło nam gola na 7 sekund do końca.
Ale długo się za głowy nie trzymali, tylko na sekundę przed końcem meczu przeprowadzili akcję na wagę 3 punktów. Strzelał Solecki, dobijał Xamet Cabrera, mecz przeszedł do historii, kibice będą o nim długo pamiętać. A zawodnicy?
My chcielibyśmy o nim jak najszybciej zapomnieć, bo popełniliśmy zbyt wiele błędów.
AZS UFU Wilanów ostatnio widocznie obniżył loty, ale swoją skuteczność utrzymuje Klaus, który dał prowadzenie gospodarzom w meczu ze Słonecznym Stokiem Białystok. To podrażniło białostoczan, którzy w swoje strzały ewidentnie wkładali sporo siły. Gol na 3-1 to z kolei trafienie imienia Łukasza Fabiańskiego.
Wrzutka, główka, gol.
Kolejne dwa gole także strzelili goście i 3 punkty pojechały do Białegostoku. Spróbujemy się pokusić o motoryzacyjne odniesienie do AZS-u Wilanów. To jeszcze nie Mercedes, a raczej...
Szkoda, szkoda.
Czyli też całkiem solidnie. Tylko żeby rywale za bardzo nie odjechali. Czas na Katowice, gdzie przyjechał żądny punktów Fit Morning Gredar Brzeg. Ani się spostrzegliśmy, goście prowadzili 3-0.
W piątej minucie byliśmy już po dwóch swojakach.
Kamil Lasik obronił karnego, ale wpuścił jeszcze dwie bramki. Czy przy tym golu bramkarz AZS-u mógł zachować się lepiej?
To spojrzenie Tomasza Szczurka chyba wiele wyjaśnia. Goście się cieszą, a gospodarze Na 3 punkty liczył Dreman, który podejmował Czerwone Diabły, ale tutaj scenariusz był podobny do tego w Katowicach.
Frustrujemy się.
Szybkie 2-0, gol kontaktowy.
Daliśmy poczuć drużynie z Komprachcic troszeczkę krwi.
Zimną krew zachowali jednak goście. Tak fenomenalnie uderzył Marvin Perkowicz. I choć gospodarze dzielnie walczyli, po tym trafieniu strzeżącego bramki gości Kolara, Red Devils wygrali 5-3. Ważny mecz na dole tabeli odbył się w Gliwicach. Strzelanie rozpoczęli goście i to oni kontrolowali spotkanie. Bramki jak ta Mirgi, czy trzeba przyznać piękna podcinka Zatowicza, to marne pocieszenie dla Gliwiczan, bo wcześniej z woleja uderzył Depta.
Podjęliśmy troszeczkę większe ryzyko.
I w końcówce stracili bramkę na 2-4. Coraz trudniejsza sytuacja PA Nowej Gliwice. Złośliwi sugerują, że niedługo zamiast PA Nowa powiemy Papanowa. Oto wyniki 13. serii spotkań Statscore Futsal Ekstraklasy. W meczu kolejki Clearex pokonał Rekord. Kolejne zwycięstwa zanotowały ekipy z Konstraktu i Piasta. Ważne punkty teamu Lębork, a także drużyn z Brzegu i Chojnic. Pauzował Akana Orzeł Jelcz Laskowice. W meczach zaległych zwycięstwa Gatty i nieoczekiwana porażka Clearexu. W tabeli najważniejsza zmiana na pozycji lidera i wicelidera. Konstrakt i Piast wyprzedzają Rekord, mając jedno spotkanie rozegrane więcej. Swoją sytuację punktową poprawiły ekipy Beniaminków Teamu Lębork, Gredara i Dremanu. Wciąż w najgorszej sytuacji PA Nowa Gliwice. W klasyku polskiej Statscore Futsal Ekstraklasy Rekord przegrał z Clearexem. A jak zespołowi trenera Andrzeja Szłapy poszło w rozgrywkach Ligi Mistrzów? Mecz ze Swansea miał swoje smaczki, na które zapraszamy już teraz.
No myślę, że jako całemu zespołowi dzisiaj grało się ciężko, no gdyż Walijczycy postawili bardziej na defensywę, na kontratak i tak ciężko było tak naprawdę strzelić te bramki i rozpędzić się na tej macie.
Najważniejsze, że niczym nas przeciwnicy nie zaskoczyli. Spodziewaliśmy się tego, że będziemy musieli prowadzić atak pozycyjny i możemy być narażeni na kontry. Tych kontr było jak na lekarstwo, więc tutaj jestem zadowolony. Zawsze jest jakiś kamyczek w ogródku i na pewno mogliśmy być bardziej skuteczni.
Próbowaliśmy zbić ten walijski mur, no niestety się nie udawało, ale summa summarum myślę, że powinniśmy być zadowoleni.
To wszystko w tym odcinku magazynu Łączy Nas Futsal. Oglądajcie nasze kolejne programy. Do zobaczenia.